Cześć dzieciaki! Czy lubicie bajki, baśnie, opowiadania? Czy lubicie, kiedy czyta się wam na dobranoc? Jestem przekonany, że tak. Właśnie dlatego postanowiliśmy utworzyć przy naszym klubie Krąg Przyjaciół Bajki i Baśni. Każdy z Was może do niego dołączyć. Wystarczy tylko uruchomić swoją wyobraźnię, nastawić szeroko uszy i w ciszy i skupieniu słuchać i poznawać kolejne niesamowite historie. Dzisiaj przygotowałem dla Was niezwykłe opowiadanie. Napisał je pan Mikołaj Nosow, rosyjski pisarz, który tworzył dla dzieci, dla najmłodszych. Stworzył on historię pewnego chłopca, chłopca karzełka, imieniem Nieumiałek. Miał on grupę przyjaciół i mnóstwo wspaniałych przygód. Przenieśmy się zatem do krainy bajki i baśni i poznajmy jego losy. Posłuchajcie. Mikołaj Nosow, Przygody Nieumiałka i jego przyjaciół. Rozdział pierwszy. Ludkowie z Kwiatowego Miasta. W pewnym mieście z bajki mieszkali maleńcy ludkowie karzełki. A ludkami zwali się dlatego, że byli od tyci. Żaden z nich wzrostem nie przekraczał ogórka średniej wielkości. Ich miasto było prześliczne. Wokół każdego domku rosły kwiaty.
Stokrotki, rumianki i dmuchawce. Nawet ulice w tym mieście nosiły nazwy kwiatów. Ulica Dzwonków, Aleja Rumianków, Bulwar Chabrów. Miasto nazywało się Kwiatowym Miastem i położone było nad brzegiem strumienia zwanego przez karzełki rzeką Ogórkową, ponieważ po obu jego brzegach rosło mnóstwo ogórków. Za strumieniem był las. Ludkowie robili czółna z brzozowej kory, przepływali strumień i chodzili do lasu na jagody, grzyby i orzechy. Zbieranie jagód przychodziło karzełkom z trudem, bo przecież były bardzo malutkie. No, a już po orzechy musiały wspinać się na wysokie krzaki i w dodatku zabierać ze sobą piły. Żaden z nich nie dałby rady zerwać orzecha rękami, to też musiały je ścinać za pomocą piły. Grzyby także karzełki piłowały. Ścinały je przy samym korzeniu, a następnie piłowały na części i po kawałku zanosiły do domu. Ludkowie nie byli jednakowi. Dzielili się na chłopców i dziewczynki. Chłopcy chodzili zawsze w długich spodniach lub w krótkich spodenkach na szelkach. Dziewczynki zaś nosiły sukienki z jaskrawych, barwnych materiałów. Nie chcąc mieć kłopotu z czesaniem, chłopcy strzygli włosy krótko. Dziewczynki nosiły włosy długie, prawie do pasa. Przy czym lubiły coraz to inne ładne fryzury. Więc czesały włosy w długie warkocze, w które wplatały wstążki. Upinały także na czubku głowy kokardy motyle. Wśród chłopców wielu było takich, którzy chełpili się, że są chłopcami i prawie wcale nie zadawali się z dziewczynkami. Dziewczynki znowu dumne były, że są dziewczynkami i też nie chciały zadawać się z chłopcami. Gdy któraś dziewczynka spotkała na ulicy chłopca, to na jego widok już z daleka przechodziła na drugą stronę. I dobrze robiła. Wśród chłopców bowiem często zdarzali się tacy, co nie mogli spokojnie przejść obok dziewczynki, żeby jej nie powiedzieć czegoś przykrego, nie potrącić, a nawet, co gorsza, nie pociągnąć za warkocz. Naturalnie nie wszyscy chłopcy byli tacy, ale przecież nikt nie ma wypisanego na czole, jaki jest. Więc dziewczynki na wszelki wypadek wolały zawczasu przechodzić na drugą stronę ulicy, aby uniknąć spotkania.
Z tego też powodu chłopcy przezywali dziewczynki zarozumialskimi, a znów dziewczynki nazywały chłopców zabijakami i nadawały im jeszcze inne obraźliwe przezwiska. Z pewnością znajdą się czytelnicy, którzy powiedzą od razu, że to wszystko bujda i że naprawdę takich ludków w ogóle nie ma. Nikt wszakże nie twierdzi, że są, bo co innego naprawdę, a co innego w mieście z bajki. W mieście z bajki wszystko jest możliwe. W pewnym domku przy ulicy Dzwonków mieszkało szesnastu karzełków chłopców. Rej wodził wśród nich chłopiec imieniem Umiałek. Zwano go Umiałkiem dlatego, że wszystko umiał. Umiał zaś dlatego, że czytał mnóstwo rozmaitych książek. W jego pokoju książki leżały na stole, pod stołem, na łóżku i pod łóżkiem. Nie było miejsca, gdzie by nie leżały. Z tego czytania Umiałek stał się bardzo mądry. To też wszyscy go słuchali i bardzo lubili. Nosił czarne ubranie, a gdy siadał przy stole i wkładał na nos okulary, by poczytać książkę, wyglądał zupełnie jak jaki profesor. W tym samym domku mieszkał także słynny doktor Pigulski, który leczył karzełki we wszystkich chorobach. Chodził zawsze w białym fartuchu, a na głowie nosił białą myckę z chwaścikiem. Mieszkał tam także doskonały mechanik Śrubka ze swym pomocnikiem Kabelkiem i cukierek Soczkowski, który znany był z tego, że przepadał za sodową wodą z sokiem. Cukierek był bardzo sympatyczny i ogromnie lubił, gdy zwracano się doń po imieniu i nazwisku. Natomiast nie znosił, gdy wołano na niego tylko Cukierek. I jeszcze mieszkał w tym domu myśliwy Kulka, miał małego pieska Bulkę oraz strzelbę, z której strzelało się korkiem. I mieszkał artysta malarz Pędzelek, muzyk Smyczek i inni chłopcy Pośpieszek, Zrzędek, Milczek, Pączek, Roztrzepałek, dwaj bracia Ojejek i Ajejek. Ale najbardziej znanym ze wszystkich był Nieumiałek. Przezywano go Nieumiałkiem dlatego, że nic nie umiał. Ów Nieumiałek nosił jaskrawo niebieski kapelusz, żółte kanarkowe spodnie i pomarańczową koszulkę.
Z zielonym krawatem. W ogóle Nieumiałek przepadał za jaskrawymi barwami. Wystrojony niczym papuga, całymi dniami wałęsał się po mieście, wymyślał niestworzone historie i opowiadał je wszystkim. Poza tym ciągle dokuczał dziewczynkom. To też gdy tylko z daleka dostrzegały jego pomarańczową koszulę, od razu zawracały z drogi i chroniły się do domów. Nieumiałek miał przyjaciela Gucia, który mieszkał przy ulicy Stokrotek. Nieumiałek potrafił rozmawiać z Guciem godzinami. Dwadzieścia razy na dzień się kłócili i dwadzieścia razy godzili. Nieumiałek wsławił się następującą historią. Pewnego dnia przechadzał się po mieście i zawędrował aż w pole. Wokoło nie było żywej duszy. Właśnie przelatywał chrabąszcz. Niechcący wpadł na Nieumiałka i uderzył go w głowę. Nieumiałek fiknął koziołka, a tymczasem chrabąszcz odleciał i zniknął w dali. Nieumiałek zerwał się, zaczął rozglądać się na wszystkie strony, szukając tego, kto go uderzył. Lecz nie dojrzał nikogo. Kto mógł mnie uderzyć? Rozmyślał Nieumiałek. A może coś spadło z nieba? Zadarł głową i spojrzał w górę, ale w górze też nikogo nie było. Tylko słońce lśniło jasno nad głową Nieumiałka. W takim razie coś spadło na mnie ze słońca, stwierdził Nieumiałek. Z pewnością od słońca oderwał się kawałek i uderzył mnie w głowę. Poszedł do domu. Po drodze spotkał znajomego nazwiskiem Szkiełko. Ów Szkiełko był słynnym astronomem. Z odłamków rozbitych butelek potrafił robić szkła powiększające. A kiedy przez powiększające szkła patrzał na różne przedmioty, przedmioty te wydawały się większe. Z kilku takich powiększających szkieł skonstruował teleskop, przez który można było spoglądać na księżyc i gwiazdy. W ten sposób stał się astronomem. Słuchaj, Szkiełko, zwrócił się do niej Nieumiałek, wyobraź sobie, co za historia. Oderwał się kawałek słońca i uderzył mnie w głowę. Co ty pleciesz, Nieumiałku, roześmiał się Szkiełko. Gdyby spadł odłamek słońca, to by cię zgniótł na miazgę. Przecież słońce jest bardzo duże, większe od całej naszej ziemi. To wykluczone, odpowiedział Nieumiałek. Moim zdaniem słońce nie jest większe od talerza.
Tak nam się tylko wydaje, ponieważ słońce jest od nas bardzo oddalone. Słońce to olbrzymia, rozżarzona kula. Widziałem przez mój teleskop. Gdyby od słońca oderwał się bodaj najmniejszy kawałeczek, to zburzyłby całe nasze miasto. Coś podobnego, zdumiał się Nieumiałek. Nawet nie miałem pojęcia, że słońce jest takie wielkie. Pójdę i opowiem to naszym kolegom. Może oni też jeszcze o tym nie wiedzą. A swoją drogą popatrz przez tę swoją rurę, czy się przypadkiem nie wyszczerbiło. Nieumiałek poszedł do domu i każdego, kogo spotkał, opowiadał. Czy wiesz, bracie, jakie jest słońce? Większe od całej naszej ziemi. Takie duże. I wyobraź sobie, mój kochany, że kawał słońca oderwał się i leci prosto na nas. Niedługo spadnie i wszystkich rozgniecie. To będzie coś strasznego. Idź i zapytaj szkiełkę. Wszyscy się śmieli, bo wiedzieli, że Nieumiałek ma zwyczaj pleść niestworzone bzdury. A Nieumiałek popędził co sił do domu i dalej że wrzeszczeć. Ratujcie się, bracia! Spada odłamek! Jaki odłamek? Pytają. Odłamek, bracia! Oderwał się kawał słońca. Niedługo spadnie i wtedy koniec z nami. Czy wiecie, jakie wielkie jest słońce? Większe od całej naszej ziemi. Co ty pleciesz? Wcale nie plotę. Tak powiedział Szkiełko. Widział przez tę swoją rurę. Wszyscy wybiegli na dwór i dalej że patrzeć w słońce. Patrzyli, patrzyli, aż zaczęły im oczy łzawić. W końcu tak byli oślepieni, że naprawdę wydawało im się, jakby słońce było wyszczerbione. A Nieumiałek wrzeszczał: ratuj się kto może! Nieszczęście! Wszyscy rzucili się do swych rzeczy. Pędzelek złapał farby i pędzel, smyczek instrumenty muzyczne, skrzypce, bałałajkę i miedzianą trąbę. Doktor Pigulski miotał się po całym domu w poszukiwaniu podręcznej apteczki, która gdzieś mu się zapodziała. Pączek porwał kalosze i parasol i już wypadł za bramę, gdy wtem rozległ się głos Umiałka. Spokój, koledzy! Nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Czy nie wiecie, że Nieumiałek lubi pleść byle co? On to wszystko zmyślił. Zmyślił? Oburzył się Nieumiałek. No to idźcie i spytajcie Szkiełkę. Wszyscy popędzili do Szkiełki, a wtedy okazało się, że Nieumiałek rzeczywiście zmyślił całą historię. Ile było śmiechu! Kpiono sobie z Nieumiałka i mówiono: to jednak dziwne, żeśmy ci uwierzyli. A czy ja sam się nie dziwię? Odpowiedział Nieumiałek. Przecież i ja w to uwierzyłem. Taki to był dziwak z tego Nieumiałka.
Życzę Wam kolorowych snów. Dobranoc.